Zobaczcie, moi drodzy, jakie ładne niebo, prawda? Bo kiedyś też takie było, tak raz było śnieg, raz było inaczej, raz było inaczej, a dzisiaj widzicie, że powtarza się sytuacja tak jak kiedyś, tak jak kiedyś wam nagrywam filmik z tym właśnie, to dzisiaj właśnie widzicie piękna oara, tak, polarna, jakby takie piękny widok, tak, bo widzicie, że, te, że, że to niebo ma różne kolory, nie? I, i trochę czerwony, i trochę żółty, tak, i trochę pomarańczowy, i trochę niebie, niebieski oczywiście. Tutaj ma szare chmurki, oczywiście, to są szare chmury, oczywiście, ale widzicie na to, nie widzicie to? No właśnie. Ja już kiedyś robiłem podobne takie filmiki, podobne robiłem, tak na pewno, zresztą tam w oddali właśnie też widać takie zjawisko, prawda? Bo wy może tego nie widzicie dokładnie, ale ja tutaj to widzę, zresztą pokazuję tak, jak potrafię, bo tutaj są szare chmury, oczywiście tutaj nie ma czego pokazywać, tutaj pokazywał nie będę, ale zobaczcie, jaki ładny widok tutaj, jaka oara, nie? Jaka oara piękna, prawda? Wróciłem do domu, mówię, będzie błękitny widok, błękitny widok na pewno będzie, ale to później, a póki co jest ten widok, tak, bo zamiast posta, tak zamiast relacji robię filmik, taki, taką mini rolkę, nie? Bo, bo, bo były już podobne rolki, więc wiadomo, że tę rolkę też wydam na YouTubie, ale to na pewno nie od razu, bo, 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 bo wiecie, że ona będzie na Instagramie najpierw, tak, najpierw na Instagramie, potem będzie na YouTubie, tak, spokojnie ją wydam, tak. Ale widzicie ładnie, nie? Znaczy zrobię tak, taki efekt zrobimy, tak, jeszcze zrobię wam taki efekt, oczywiście tam widzicie, o, zobaczcie, tam widać ładnie, jeszcze dalej, prawda, jak się przesunę, jak się przesunę, widać właśnie tam, właśnie widać takie, widzicie pozostałości, nie? Więc widzicie, ładnie to wygląda, nie? Pięknie to wygląda, super, zrobię serduszko nawet, super, takie widoki mnie zachwycają, tak? No, i was pewnie też, no. Więc widzicie bardzo ładnie, nie? No.